A teraz chwila, bo u nas burza. Zobaczcie, jaka piękna, jaka piękna moja węza. Jaka żółciutka. O zapachu nie wspomnę i no może za gruba mi ta wyszła, ale wolę grubszą niż zbyt cienką zrobić. I otóż tak, ja też próbowałam dojść, ile to razy się maluje tę węzę i nie znalazłam też w żadnym filmiku i tak po prostu na wyczucie to robię. Może tak zrobimy, że ja to przestawię, żeby było widać lepiej. Żeby było widać lepiej, jak ja to robię. O, rozgrzałam sobie już wosk i tutaj sobie zeskrobuję, bo to za każdym razem trzeba zeskrobać. I każdą tutaj mam 5 takich. One nie są idealne, one są niektóre wadliwe, bo nie są te komórki dobrze odzwierciedlone, ale jak najbardziej pszczołom to nie przeszkadza. I tym wałeczkiem sobie malujemy. Tu po jednym razie. Możemy garczek sobie gdzieś bliżej przestawić. Ja mam tu 5 tych, więc tak. Na razie raz jest pomalowane wszystko. Teraz będzie drugi raz malowane. Dobrze jest mieć kilka, dlatego że po prostu nie wystygnie to fajnie i nie trzeba czekać, bo to no, każdą warstwę trzeba przestudzić lekko. No, oczywiście to nie jest dla jakichś profesjonalistów, bo to po prostu by się zarypali, żeby chcieli robić to, ale tak jak dla mnie to nie ma problemu. Ja sobie radzę. Może, a nie będę z tym garczkiem już latała. I tak, i za każdym razem maluję w inną stronę. Tu może za grubo mi się zrobiło. To jest już druga warstwa. I teraz trzecią warstwę jedziemy po kolei.
Dobra. I drugi plaster. O, to jak się tak robi, że tak powiem, jak już się wpadnie w doświadczenie, wie się jaka temperatura musi być wosku, to dosyć szybko idzie. Wiadomo, że tutaj te zapasy w środku nachodzą, więc trzeba sobie radzić raz tak, raz tak. Czasami biorę środek, a brzegi samymi rancikami, żeby było nasączone, ale to... I to już który raz? Trzeci chyba, tak? Trzeci raz. Na pewno to jest mało, 3 razy. Teraz czwarty raz, więc tak sobie zrobimy brzeżkiem i brzeżkiem. I czwarty raz lecimy. Dosyć dużo tu tej wosku idzie, bo no te zapasy tu spływa nam, ja to później tu zeskrobuję i jeszcze raz to podgrzeję. Ale powiem szczerze, że naprawdę rewelacja. Dobrze, że tam się zapytałam na tej grupie. I teraz piąty raz lecimy i myślę, że wystarczy 5 razy. Którą to stronę teraz? Teraz w tą stronę. Raz, dwa. Ja sobie zrobiłam tak, że po prostu już nie docinam tej węzy bardzo. Chyba że tam gdzieś mi ramka ściągnęła i zawadza, ale nie. Nie docinam. Także to, co wyjmę, to z takimi brzegami, jakie są, tak zakładam. No wiadomo, że nie mam specjalnej formy do nadstawkowych, tylko z tych tnę i pasek mi zostanie. Ale tutaj w tym momencie to mi nie szkoda, jeżeli mam tą węzę swoją robioną, prawda? No i teraz musimy to za świeża w miarę zdjąć, więc, bo później nam zacznie pękać, jak będziemy odrywać tutaj, bo musimy zeskrobać sobie to za świeża. O.
Ja tu sobie podłożyłam papier, bo niestety potem po tym wosku to cała podłoga, już nie wspomnę o kicie, jak wy sobie radzicie z kitem na podłodze, bo ja powiem szczerze, że nie radzę sobie i teraz stwierdziłam, że muszę papier rozłożyłam i papierem sobie radzę taką tekturą, bo to szorowałam w zeszłym roku jesienią, ale znowu, no niestety te ramki się nosi, one się sypią z tego kitu. No jeszcze wosk nie jest taki zły, bo zeskrobie się, ale powiedziałabym, że kit jest gorszy. I ostatnia nam tu wyszła. Oj, tu nam się trochę właśnie za bardzo wyschła już, wystygła i nam się tu troszkę odłamało. Można sobie powiedzmy tam dwa razy zamalować i dopiero skrobać, jak kto woli, ale ja tu podłożyłam sobie takie stare płytki. Tu jeszcze zeskrobę póki świeże, bo potem ciężko to idzie. No i tutaj mi zostają te skrawki, o. A jak tutaj ja to odrywam? Biorę sobie do góry nogami i za koniuszek. I to właściwie już jest wystudzone. Nie ma co czekać tam ileś tam minut. O. Tutaj troszkę mi ta mi się wydaje za cienkie wyszły. Momentami gdzieś czuję, że mogły być grubsze. Ale są fajne. I druga. Tutaj ta grubsza jest ta matryca i z tą grubszą matrycą trochę gorzej idzie. One nie są idealne, ale nie przejmuję się tym wcale. Pszczoły sobie to poradzą z tym. Ta mi tu mniejsza wyszła jakaś, nie wiem dlaczego. Jest mniejsza. O. Fajnie to wychodzi. Tu nie wiem jakieś, ale pszczoły sobie to przecież odciągną. To już jest wzięte. I ostatnia, nie, jeszcze dwie.
No i właśnie tak, jeśli to jest to, co mówiłam, że za cienka tutaj i jeżeli jest za cienka, to właśnie zostaje, ona się tutaj nie zaleje w całości i się taki zrobi, taka dziura. Ale to sobie wykorzystamy do nadstawek, czy gdzieś tam indziej. Czy do dzikiej zabudowy daję pół węzy, pół zostawiam i mogą być. No i jest. I tak to wygląda. Węza. Tutaj można sobie to obskrobać, jak ktoś chce. Ja sobie używam takich, jak chcę wyrównać, jak mi się chce, to do pizzy takiego wałeczka. I mam blachę oczywiście, mąż mi dociął, ale nie wzięłam jej. Także zobaczymy. Ale do pizzy wałeczek jest super. I tu mi już stygnie, więc w garnuszku, o, zobaczcie, tu już jest wystudzona. Dwa razy to malowałam. Oczywiście zdjęłam z kuchenki, bo mam tu elektryczną, tą indukcyjną. I ona mi już zastyga. I teraz tak, to wrzucamy i z powrotem grzejemy. A tu sobie robimy porządek. A to na kuchnię. No powiem, że kuchenka się brudzi, ale śledźcie kanał, może w jakimś tam filmie, jak zrobię tą węzę, pokażę, jak ja czyszczę kuchenkę, jak mi się woskiem zaleje. Też fajny sposób wymyśliłam. Szukałam długo i skrobałam i gorącą wodą, ale niestety to nie to i mam swój patent. O, może nie mój, może tam ktoś to też stosuje. No i dobra, także już wiemy, jak się to robi. Ta moja węza Z jednej strony taka, z drugiej strony taka. Pszczoły to jak najbardziej odbudowują. Także pokazałam, jak maluję. Żółciutka, fajna jest. Bardziej teraz za każdym razem się coś tam udoskonali, prawda? I tutaj mi się wydaje, że lepiej tak jak są te formy poukładane jedna koło drugiej, ale żeby się nie dotykały i po prostu potem się tylko tym wałeczkiem do pizzy przejedzie i będzie fajnie odcięte. A tu jeszcze pokażę mój wosk. Właśnie mniej więcej z takiego wosku, z takiego czegoś była ta węza robiona. To teraz topiłam na wiosnę, pokazywałam nawet bodajże w filmie trochę tam, jak topiłam wosk. Przetopiony w tej mojej topiarce parowej, z korpusów zrobiona taka topiareczka, też sobie można obejrzeć, jak się to robi. Może jakiś odnośnik wrzucę. I po przetopieniu zeskrobuję spód i wrzucam do garczka troszkę wody, wrzucam do garczka. Tego nawet co dzisiaj tutaj nim też posługuję się do malowania. I przetapiam jeszcze raz, nie na wysokiej temperaturze, tam z 80 stopni, żeby było. Coś mi tu bulgocze bardzo. I mogę wyłączyć już. I potem stygnie to i zeskrobuję dół i już tego teraz do malowania niczym nie przecedzam tego, tak jak po prostu się topi, taka jest użytkowana. I węza jest fajna, czyściutka, żadnych farchocli. Bo w zeszłym roku gdzieś nie miałam doczyszczonej i takie mi się trafiały tutaj gdzieś takie ciemne, a zobaczcie, no tutaj to jest po prostu idealna węza. Idealna, taką jaką byśmy chcieli kupować. Ja bym się też nie bawiła w takie mazanie, no bo to jest problematyczne, ale już nie chodzi o tą kasę, tylko chodzi o to, żeby ta węza była faktycznie z tego wosku. Bo potem się wrzuci do ula i to, co się włożyło, to się wyjmuje praktycznie. No to teraz tak. Oczywiście odciągamy, tak odsączamy ten I tutaj już nam się w pewnym momencie kończy i musimy sobie namoczyć. Dobrze, jak to zakończenie nam leci do następnego plastra, gdzieś do połączenia, żebyśmy tutaj nie łączyli na środku nowym, tylko już na nowym, o, tak jak tutaj. I ja sobie moczę i nowym i przeciągam. I tu mogę środek sobie wziąć trochę i to przelecieć tak jeszcze raz. I druga strona będzie teraz w drugą stronę. Raz. Tu nam te połączenia wyjdą wtedy mniejsze, te zakładki, prawda? Jak my sobie tak robimy. O. Ja mam zawsze problem z liczeniem, ile ja tu warstw robię, chociaż trzeba liczyć, bo no to już widać też po którymś tam razie, jak już się robi, to już widać, że który raz malujemy, to już jest drugi raz. Dobra. I teraz trzeci raz. I trzeci raz sobie zaczynam z tej strony malować, żeby po prostu ten wosk był wszędzie, powiedzmy, równo naciągnięty. Już teraz możemy sobie jechać do końca, chociaż pamiętając, żeby potem kolejna warstwa z tamtej strony się zaczynała, bo już nam ten wosk się tutaj kończy. Już go wymalowujemy, prawda? A tutaj możemy sobie tak zrobić, że od środka i od środka. I to jest trzecia warstwa. Teraz mamy czwartą warstwę. Zaczynam z tej strony. Raz.
I piąta warstwa. Piątą warstwę możemy sobie zrobić na przykład od środka zacząć, żeby było równo. I tu już bym zostawiła, bo nam się może za cienkie wydać. I sobie tutaj tą warstwę tak pojedziemy. Tak pojedziemy, tak. I teraz sobie ten drugi brzeg możemy zrobić. I nie wiem, czy ja dobrze liczyłam. To jest piąta warstwa już? Chyba piąta. Chyba piąta warstwa. No i dobra. I teraz to... Aha, musimy to odciąć teraz szybko, żeby nam się to nie połamało. Już nam się tutaj wyłamuje trochę, ale no nie szkodzi. Nic się nie dzieje. O, właśnie to jest to, że jak nam zastygnie za bardzo, to nam się tutaj robi takie, nie możemy dopuścić do tego, żeby zastygło za bardzo. Dlatego ja zawsze za dużo tutaj chyba tych form robię, ale jest tak o wiele szybciej, jak kilka form jest, bo one jednak muszą, nie wiem, czy nie za cienko, coś mi się tutaj nie podoba to. Chyba jeszcze jedną warstwę, nie wiem, czy nie opuściłam przez to gadanie. Nie wiem, czy nie opuściłam przez to gadanie. Chyba opuściłam. Muszę jeszcze jedną warstwę machnąć. To nic nie szkodzi, jak nam przeschnie, nawet lepiej. Jak sobie położymy drugą, kolejną warstwę na chłodniejsze, to nawet jest lepiej. I tu mam gdzieś tą ostatnią, najmniejszą. Chyba że po prostu jest mokre i tak się wydaje, że jest cienko. No zobaczymy. Niech to wyschnie, bo za grubo też niedobrze.
O, tutaj nam się nogaweczka doczepi, to nam się potem stopi na kuchence wszystko. No nie jest to tam przyjemna, brudząca robota, no ale jak wszystko w pszczelarstwie niestety. Nawet miodobranie jest brudzące, bo wszystko jest uklejone. Topienie jest wosku też brudzące. Skrobanie ramek jest, powiedziałabym, najbardziej brudzące. No może składanie, wtapianie węzy może nie jest brudzące. Tu musimy dbać, aby te brzegi były w miarę grube, bo... No i dobrze, że pomalowałam jeszcze raz, bo byłaby za cienka. Byłaby za cienka. Albo żeśmy sobie pozwalali tak po prostu po całej długości przejechać i może tym sposobem cieńsza się nakładała warstwa. Z grubszej właśnie, no po prostu grubsza jest o tyle niedobra forma, bo się kiepsko ściąga. Lepsze są cieńsze. I tu mam jeszcze jedną.
Można robić te formy z tych spożywczych takich do użytku, ale ja takie mam zrobione. Oczywiście nie mam czasu zrobić innych, ale polecam, że warto. A o tym, jak to się robi, to tam na internecie, na YouTubie jest dużo filmików. Także zachęcam do robienia swojej węzy.